Witamy na pomeczowej konferencji prasowej po meczu, w którym to Sokół Ostróda pokonał Lechię Tomaszów Mazowiecki dwa do zera i na początek poprosimy o pomeczowe komentarze trenerów. Zaczniemy od trenera gości.
No przede wszystkim chciałbym pogratulować y, zwycięstwa drużynie gospodarzy. Myślę, że oglądaliśmy bardzo fajny, y, żywy mecz y, z dużą ilością sytuacji podbramkowych i tak powinna wyglądać piłka y, dla mnie. My, jeżeli chodzi o mój zespół, na pewno żałujemy pierwszej połowy, w której uważam byliśmy stroną dominującą. Tworzyliśmy sytuację, tak? Bardzo dobrze w dwóch bodajże zachował się bramkarz y, drużyny gospodarzy. Żałujemy na pewno, że oddajemy tak mało strzałów, bo to jest na pewno naszą bolączką i do tego będziemy dążyć, żeby to zmienić, bo y, przy tych sytuacjach, w których y, nie dogrywamy piłki idealnie lub nie oddajemy strzału, tego jest bardzo dużo, tak? I, i, i to na pewno będziemy chcieli poprawić. Jeżeli chodzi o, o przerwę i drugą połowę, no to uczulaliśmy się na to, że zespół Sokoła na pewno na nas ruszy, bo ta pierwsza połowa w ich wykonaniu, no można powiedzieć, że mogła być lepsza, tak? I wiedzieliśmy, że tak będzie, że, że ruszą. I szukaliśmy swoich sytuacji w kontratakach. No, szkoda tej sytuacji przy, przy stanie dwa zero. Bramkarz też gospodarzy bardzo fajnie obronił. W osiemdziesiątej trzeciej minucie uważam, że jakby było dwa jeden, no to my później bylibyśmy tą stroną gdzieś dominującą, dążącą do, do remisu w tym przypadku i, i mecz jeszcze mógł się różnie, różnie potoczyć, ale to co mówię, gratulacje dla Sokoła, no jest to zespół na pewno doświadczony i wykorzystał w tym meczu swoje sytuacje. Dziękuję.
Teraz poprosimy trenera gospodarzy.
Witam serdecznie. Na pewno cieszymy się z tych pierwszych punktów w sezonie. Wiadomo, że tydzień temu zaliczyliśmy lekki falstart. Tak jak trener powiedział, pierwsza połowa na pewno nie była dobra w naszym wykonaniu. Bardzo nerwowo weszliśmy w mecz, powtarzaliśmy sobie sytuacje, które gdzieś tam zaważyły na naszej porażce w pierwszym meczu. Niestety gdzieś na samym początku znowu popełniliśmy te, te same błędy i bardzo nerwowo zaczęliśmy. Oczywiście Lechia postawiła bardzo tutaj e, ciężkie warunki, zespół grał bez kompleksów, wyszedł bardzo wysoko na nas i, i mieliśmy bardzo e, duże problemy z, z budowaniem gry od tyłu i prowadzeniem e, piłki. E, Kasper bardzo dobrze zachował się dwa razy w bramce. E, apelowaliśmy o, o, o spokój w przerwie, bo, bo wiedzieliśmy, że, że ten wynik, który jest, to tak naprawdę to był dla nas cały czas początek meczu. Oczywiście tego czasu było coraz mniej. Natomiast ja powtarzam chłopakom cały czas, jeżeli zagramy na zero Z tyłu w każdym meczu, to każdy mecz wygramy, bo w każdym strzelimy bramkę, mamy e, tyle atutów z przodu, mamy taki, e, takich zawodników, którzy potrafią gdzieś w pojedynkę rozstrzygnąć ten mecz i to się sprawdziło, tak, bo e, dobrze weszliśmy w drugą połowę od razu z rozpoczęcia mieliśmy praktycznie sytuację i później te sytuacje się stworzyły bardzo dobra centra Roberta Chwastka, Oskar Rynkowski to zamknął, poprawiliśmy na dwa, co było oczywiście kluczowe w tym meczu. I cieszą te trzy punkty. Oczywiście ten sukces zrodził się w lekkich bólach i w mękach. Natomiast myślę, że dla nas jest najważniejsze, żeby właśnie przełamać to, przełamać tą presję, która nam towarzyszy od początku sezonu. Tak to wygląda, że gdzieś wokół zbudowała się atmosfera tej presji, tego wszystkiego. Wszyscy zrobili nas faworyta. Może sami sobie gdzieś tą presję zrobiliśmy. Staramy się oczywiście uciekać od tego, bo my musimy skupić się na pracy. Oczywiście nie jest to łatwe od tego się odciąć kompletnie, ale widzimy przykłady na naszym podwórku, czy Widzew Łódź, czy, czy inne zespoły. Ruch Chorzów spadał z sześciomilionowym budżetem. Widzew Łódź w drugiej kolejce przegrywa na Bytovii, wygrywa w pierwszej kolejce w osiemdziesiątej piątej, w dziewięćdziesiątej na Gryfie Wejherowo. To jest piłka. Gdyby gdzieś pieniądze i inne rzeczy tylko o tym decydowały, to Paris Saint-Germain wygrywałoby wszystkie puchary. Tak nie jest. Naprzeciwko nas wychodzi jedenastu ludzi, którzy tak samo chcą wygrać mecz. Stawiają bardzo, bardzo dobre warunki przeciwko nam i, i na pewno będzie potrzeba nam dużo spokoju, oczywiście ciężkiej pracy, wyciągnięcia wniosków. Wiemy, co mamy do poprawy i na pewno ten tydzień jest bardzo dla nas ważny. To sobie powiedzieliśmy, że, że ten tydzień będzie dla nas bardzo ważny. Dzisiaj wygrywamy, ale już od jutra mamy kolejny trening i, i pracujemy nad tym, żeby jak najlepiej przygotować się do środowego spotkania, bo jedziemy do Wasilkowa i tak jak powiedziałem, nikt tutaj przed nami się nie położy, takie mecze będą, ale tutaj musi wyjść nasze doświadczenie, wyrachowanie i ta cierpliwość, tak? Tutaj dzisiaj można powiedzieć, że, że zawodnicy już wyglądali lepiej, stanęli na wysokości zadania, strzeliliśmy te dwie bramki, wygraliśmy. Ja mogę trenerowi tutaj pogratulować bardzo dobrej postawy drużyny Lechii i, i życzę powodzenia w kolejnych meczach. Dziękuję.
Czy są pytania?
Tak, do trenera Lechii. Panie trenerze, co może pan powiedzieć o kibicach, ponieważ liczna grupa była w Elblągu, teraz w Ostródzie, no to są naprawdę dwa najdłuższe wyjazdy w tym sezonie, a jak wiemy, w tej lidze to rzadkość, żeby kibice jeździli na wyjazdy.
To znaczy, no ja jestem pod ogromnym wrażeniem, tak, bo e, gdzieś tam w, kuluara, w kuluarach słyszałem o, o kibicach Lechii, e, że na te wyjazdy jeżdżą, że tworzą niesamowitą atmosferę, szczególnie w meczach, w meczach u siebie. No i mam ogromny szacunek do, do poświęcenia też, e, jaki oni jakie oni wykonują, tak? Bo to jest naprawdę duża ilość kilometrów, tydzień w tydzień muszą to pokonywać i niezależnie od wyników wspierają chłopaków i to się czuje, tak? To się na boisku czuje i, i mam nadzieję, że, że oni to wiedzą, tak? I, i dalej w ten sposób to będzie wyglądać. Także ogromny szacunek dla nich.
Ja mam pytanie do trenera Sokoła, bo po końcowym gwizdku słychać było, że kamień z serca spadł nie tylko panu, ale chyba też i piłkarzom, bo widać było taką radość po, no po tym, po tym pierwszym meczu. Chciałem zapytać o to, co pan powiedział w przerwie zespołowi, bo chyba tą przemowę by trzeba było nagrać i puszczać przed każdym meczem, bo po pierwszej słabej połowie widać było w drugiej taki Sokół, który byśmy chcieli, chcieli oglądać.
Na pewno zachowaliśmy spokój, tak, to co powiedziałem, ten mecz cały czas było zero zero, tak, i tak jak powiedziałem, ten mecz dla nas się zaczynał od nowa, było czterdzieści pięć minut. Eee, powiedzieliśmy sobie tak, że jeżeli nie zmienimy tego naszego stylu, nie, nie zagramy tak, jak chcieliśmy grać od początku, co, co nam nie wychodziło, no to, to nic z tego nie będzie, tak? Powiedzieliśmy, że jeżeli to nie ruszy, będą zmiany, są zawodnicy gotowi i tak samo na ławce, ja dzisiaj bardzo dobre zmiany, ja się cieszę, że, że Paweł Tomkiewicz wszedł do środka pola, tak, e, wygrał dużo pojedynków, przytrzymał piłkę, pociągnął ten zespół, jeszcze parę akcji zrobił ofensywnych i to na pewno będzie nam po, potrzebne, tak? Ja się cieszę, że ci zawodnicy się nie obrażają, siedzą gotowi, bardzo dobrze trenują. E, tak jak powiedziałem, ten sezon jest bardzo długi. Ta jedenastka, która zaczęła pierwszy mecz, ona na pewno nie skończy tej ligi czy tej rundy. Tak nigdy nie jest. E, są kartki, są kontuzje, są choroby, tak? Gdzieś tam Michał Stryjewski wypadł w tygodniu, gdzieś zatrucie i tak będzie. Są zawodnicy potrzebni, ten zespół na pewno będzie rotowany i tylko tak możemy sobie pomóc, tak? Nie zawsze będzie jedenastu miało super dzień. Dzisiaj ktoś tam miał słabszy, ktoś lepszy i, i cieszę na pewno to, że chłopacy, którzy weszli, gdzieś, gdzieś pomogli. Mówię, potrzebny jest nam spokój i taka pewność siebie, no bo w sparingach to było, tak? Wiadomo, że liga to jest liga i, i są gdzieś inne wymagania, gdzieś większe ryzyko straty bramki i różne inne aspekty dochodzą. Zawodnicy różnie reagują na, na te bodźce, czy z zewnątrz, czy, czy na boisku, różnie sobie z tym radzą. W naszym interesie jest to, żeby to wszystko poukładać na tyle, ażeby to zafunkcjonowało, bo umiejętności jako pojedyncze jednostki na pewno mamy duże, tak? To musi zafunkcjonować jeszcze jako zespół. Myślę, że, że to zafunkcjonuje i, i powiedziałem, piłka nożna to nie jest sprint, to jest maraton, liga jest długa, trzydzieści cztery kolejki, ligi się ani nie wygrywa w pierwszej czy w drugiej kolejce, ani nie przegrywa, tak? I, i to o tym na pewno trzeba pamiętać.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za udział w konferencji.